Cześć, witam wszystkich. Oczywiście na początku, moi drodzy, zachęcam wszystkich moich subskrybentów do grupy facebookowej prywatnej zamkniętej. Do grupy facebookowej mogą przynależeć tylko i wyłącznie osoby, które subskrybują mój kanał. Link do grupy facebookowej jest w opisie filmu oraz zachęcam, moi drodzy, do czytania opisów, które umieszczam pod filmem. Zapraszam także do mojego Instagrama oraz do nowo otwartego konta na TikToku. Linki do TikToka i do Instagrama są w opisie filmu. Oraz bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, zapraszam do sklepu internetowego s numizmatyka kropka p l. Sklep internetowy dla kolekcjonerów. Na stronie właśnie tego sklepu znajdziecie mnóstwo artykułów takich, które są niezbędne do prowadzenia kolekcji lub takie, które Wam się bardzo przydadzą. A najlepiej, jeśli skorzystacie z linku i wejdziecie sobie do tego sklepu. Obejrzycie, co ogólnie oferuje ten sklep, a jest naprawdę bardzo duży wybór. Yy, Tutaj macie kod. Kod brzmi Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa. Po wpisaniu tego kodu w podsumowaniu zakupów zostanie Wam odjęte dziesięć procent od sumy, którą musicie uiścić. Także serdecznie, moi drodzy, zapraszam. Dobra, moi drodzy, dzisiejszy temat jest to pięć groszy, rocznik pięćdziesiąty ósmy. I zaczniemy może od tych właśnie danych dla tej monety. A więc tak, moi drodzy, moneta pięciogroszowa, rocznik pięćdziesiąt osiem. Waga tej monety to zero przecinek sześć grama, średnica szesnaście milimetrów. Moneta wykonana jest z alupolonu, czyli odmiany aluminium. Obrzeże gładkie, stempel zwykły, moneta obiegowa. Projektantem monety w całości awersu, jak i rewersu był Andrzej Peter. Monetę wprowadzono, moi drodzy, do obiegu drugiego maja pięćdziesiątego ósmego roku, a została wycofana oczywiście pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego piątego roku, gdyż nastąpiła denominacja złotego. Z takich ciekawostek może jeszcze, moi drodzy, pięciogroszówka wzoru pięćdziesiąt osiem. Była bita tym wzorem do roku siedemdziesiątego drugiego, do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego, o właśnie tej średnicy szesnastu milimetrów. Poprzednie roczniki, rocznik czterdziesty dziewiąty był dużo, dużo większy. No i był wybijany w dwóch mennicach, więc moi drodzy, tu też zos-, zostało, powiedzmy, że tak, e, rzeknę, e, denominacja, e, pięciogroszówki została sporo zmniejszona i jej średnica jest dokładnie tak sama, taka sama jak, e, moi drodzy, pięciogroszówki z trzydziestego dziewiątego roku, e, wybijana przez, e, generalną gubernatornię, ta pięciogroszówka z dziurą. Mm. Co jeszcze bym powiedział? Aha, nakład. Nakład tej pięciogroszówki, moi drodzy, jest to pięćdziesiąt trzy miliony pięćset dwadzieścia jeden tysięcy sztuk. Jest to najwyższy nakład, nie, drugi najwyższy, przepraszam, drugi najwyższy nakład z pięciogroszówek, które wybijano tylko do siedemdziesiątego drugiego roku i zaprzestano wybijania monet pięciogroszowych właśnie z powodu tego, że siła nabywcza złotego po prostu słabła, inflacja i tak dalej. Więc wycofano z produkcji pięć groszy i w sumie to by było na tyle, ale wycofano, wycofano z produkcji, ale w obiegu ona mogła być oczywiście. Mm, aczkolwiek ja już nie pamiętam, żebym kiedykolwiek e, takie pięć groszy widział. Mm, no jak sięgam pamięcią, no, w latach osiemdziesiątych ja nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek miał pięć groszy w swojej, powiedzmy, saszetce na pieniądze czy portfelu. No po prostu jej nie było. A może jeszcze ją tak szybko opiszmy. W centralnym punkcie godło Polski, ówczesne w P R L-u godło, orzeł bez korony, pod orłem data, między, obok dat dwie kropeczki, w napisu otokowym Polska Rzeczpospolita Ludowa. Na rewersie mamy pięć groszy nominał, pod piątką pisze groszy oraz gałązka. W sumie nawet nie wiem czego, nigdy się w sumie nad tym nie zastanawiałem, co to jest za gałązka. Czego to jest gałązka.
Także, moi drodzy, jeśli o dane, mm, mhm, to będzie już chyba wszystko. Yy, tak, no to przejdźmy do, do cen dla tej monety. Yy, jeśli chodzi o Allegro, no to te monety, moi drodzy, sprzedają się yy, różnie. No ale na stronie Allegro znalazłem tylko dwie sztuki mennicze i cena takiej sztuki menniczej waha się między sześćdziesiąt a sto złotych. No a na, e, moi drodzy, na OneBicie moneta ogradowana w N G C z notą M S sześćdziesiąt siedem. E, bardzo piękna nota, trzeba przyznać. Sprzedała się, moi drodzy, za osiemset dwadzieścia sześć złotych. Wysoka cena, jak za pięciogroszówkę. Spora, spora cena. A znalazłem monetę także na OneBicie bez gradingu. Sprzedający opisywał ją jako pięć groszy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, stan minus jeden, jeden. No i moi drodzy, moneta sprzedała się za osiemdziesiąt trzy złote. Czyli widzimy tutaj właśnie ten przedział cenowy sześćdziesiąt sto złotych dla monety, dla monety nieogradowanej, więc ta monetka naprawdę, jak widać po stronie Allegro, dość rzadko występuje w stronach pierwszych, gdyż był to pierwszy rocznik, który był ten, to był ten rocznik pomniejszony. To była pierwsza pięciogroszówka wybita od czterdziestego dziewiątego roku. Czyli mamy tutaj, moi drodzy, dziewięć lat różnicy między monetami, więc następnie przy takim nakładzie no pięćdziesiąt trzy miliony, no pięćdziesiąt trzy i pół praktycznie, rozeszła się w obiegu, gdzieś nie gdzieś ktoś dorwał jakąś roleczkę, ale naprawdę jest tego mało. Jest tego malutko, więc warto sobie zakupić, jeśli ktoś nie posiada rocznika pięćdziesiąt osiem. Monetki malutkie, tak jak już mówiłem, średnica tylko szesnaście milimetrów.
Ale jak to mówię i powtarzam, jeśli się jest kolekcjonerem, dążymy do tego, żeby zdobyć pierwszo wszystkie roczniki, a później wymieniać po prostu monety wszystkie na stan pierwszy, na stan U N C, tak? Czyli świeżutki, na świeżutką monetę, nieobiegową. Dobra, moi drodzy. Zapraszam oczywiście osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji. Na dole jest guziczek. On jest gdzieś, moi drodzy, w tym miejscu pod filmem. Kliknąć, ewentualnie dzwoneczek, nie ominą Was nowe filmy, które będę umieszczał. A stałym moim subskrybentom dziękuję za lajki, za komentarze. No i byłoby to na tyle. Więc dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.